Krajowy Rejestr Zadłużonych to jest instytucja, to jest instytucja, to jest system teleinformatyczny, który mamy w polskim porządku prawnym od pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I ten system składa się z kilku odrębnych portali. Natomiast jeden z nich, i ten, o którym właśnie chciałabym Państwu dzisiaj powiedzieć, i ten, który dla Państwa jest najistotniejszy w zakresie takiego bieżącego prowadzenia działalności gospodarczej, to jest portal publiczny Krajowego Rejestru Zadłużonych. Tutaj na slajdzie mają Państwo adres tego portalu publicznego. To, co jest ważne, żeby korzystać z tego portalu, nie trzeba się logować w tym systemie. On jest dostępny dla wszystkich, on jest jawny. Wchodzimy po prostu na ten adres, który Państwo tutaj widzą. No i widzimy taką planszę, tak jak Państwo to teraz widzą na slajdzie. I mamy tutaj coś takiego jak wyszukiwanie podmiotów i przeglądanie postępowań. To jest zaznaczone tutaj na czerwono. No i jeżeli mają Państwo jakiegoś kontrahenta, co do którego mają Państwo podejrzenia, że on mógł złożyć wniosek o ogłoszenie upadłości, albo ktoś mógł złożyć taki wniosek, albo to, co jest też bardzo istotne, że przeciwko niemu są prowadzone jakieś egzekucje, postępowania egzekucyjne, możemy zawsze wejść do Krajowego Rejestru Zadłużonych, klikamy tutaj na wyszukiwanie podmiotów i przeglądanie postępowań. No i otwiera nam się taka plansza, tak jak Państwo widzą tu. Mamy tutaj do wyboru podmiot nie będący osobą fizyczną, czyli na przykład spółka, osoba fizyczna prowadząca działalność gospodarczą, czyli to będzie taka osoba, która jest po prostu wpisana do C I D G, albo osoba fizyczna nie prowadząca działalności gospodarczej, czyli tak zwany konsument. Ostatnia pozycja, którą tutaj widać, to jest sygnatura. Jeżeli mieliby Państwo sygnaturę konkretnej sprawy upadłościowej czy restrukturyzacyjnej, to też według takiej sygnatury można sobie szukać. No i ja tutaj wpisałam w tej kategorii podmiot nie będący osobą fizyczną pewną nazwę spółki, którą zanonimizowałam, dlatego to jest tutaj na czerwono, to jest ta nazwa podmiotu. Natomiast można też wpisywać numery, na przykład numer K R S, numer N I P, w zależności od tego, jakimi danymi dysponujemy. Oczywiście nazwa może się powtarzać, natomiast N I P, numer N I P, numer K R S to są numery unikatowe, więc jeżeli Państwo mają numer N I P swojego kontrahenta, to można po prostu tam wrzucić i sobie sprawdzić. No i zobaczmy, jakie możemy uzyskać informacje. I tutaj widzimy przykładowo, co do tej jakby system wyrzucił pod tą nazwą spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. Tu możemy sobie sprawdzić, czy to jest faktycznie ta spółka, o którą nam chodzi, bo mamy siedzibę, K R S, N I P. No i czytamy, że przykładowo zostało umorzone jakieś postępowanie egzekucyjne wobec tej spółki. Ja tutaj to zakryłam, ale w tym miejscu mają Państwo sygnaturę, datę ujawnienia i datę umorzenia. Więc widzą Państwo, że przykładowo w ostatnim czasie jaka, jakieś postępowanie egzekucyjne jest prowadzone, jakieś postępowanie egzekucyjne zostało umorzone. Co do zasady to oznacza, że ta egzekucja była bezskuteczna, więc już mamy dodatkową informację o tym, jaka jest sytuacja finansowa naszego kontrahenta. No i tak samo, jeżeli doszło do złożenia jakiegoś wniosku o ogłoszenie upadłości, no to mamy tutaj na samym dole postępowania upadłościowe lub wtórne upadłościowe, rodzaj postępowania, postępowania o ogłoszenie upadłości przedsiębiorcy. No i też pod tym, co tutaj jest na czerwono, mamy sygnaturę, mamy datę rejestracji, czyli tak naprawdę moment, kiedy do systemu wpłynął wniosek o ogłoszenie upadłości oraz mamy datę ewentualnego zakończenia tego postępowania i mamy informację o statusie. Tutaj Państwo widzą, że akurat ta, to postępowanie jest w toku, czyli sąd jeszcze nie rozpoznał tego wniosku o ogłoszenie upadłości. Natomiast jeżeli zobaczymy, że w stosunku do naszego klien-, do naszego kontrahenta mamy taki wpis w K R Z-cie, no to to jest informacja, która powinna nam bardzo dużo dać do myślenia i to jest informacja, która powinna spowodować określone postępowanie po naszej stronie. Po pierwsze to, o czym mówiłam już wcześniej, czyli kwestię zmiany sposobu współpracy z tym kontrahentem, jeżeli uważamy, że dalej chcemy z nim współpracować, no ale też kwestię zastanowienia się, co zrobić z jakimiś takimi płatnościami, które wcześniej już nie zostały uiszczone i po prostu ten kontrahent nam z tymi płatnościami zalega.